Rafał Bruski urodził się w 1962 roku w Bydgoszczy i z Bydgoszczą związany jest całe życie. Dzieciństwo spędził na bydgoskich Bartodziejach. Tam chodził do przedszkola i szkoły podstawowej. Ukończył bydgoską szóstkę, maturę zdał w 1981 roku. Studiował na Wydziale Nawigacyjnym Wyższej Szkoły Morskiej w Gdyni. W 1986 roku uzyskał tytuł magistra inżyniera nawigacji morskiej. Po studiach pracował w polskich liniach oceanicznych z siedzibą w Gdyni. Po kilku miesiącach obowiązkowej praktyki uzyskał dyplom oficera nawigatora. W zawodzie pracował 6 lat. Do dziś wspomina tamten okres jako niezapomniany czas wyzwań, zmagania się z własnymi słabościami i lekcje współdziałania w grupie. Etap nawigowania statkami po morzach zakończył ze względu na swoich najbliższych. Uznał, że mężem i ojcem trudno być na odległość. Po 6 latach wrócił na stałe do swojego rodzinnego miasta. W ramach podnoszenia kwalifikacji Rafał Bruski ukończył studia podyplomowe z zakresu rachunkowości i finansów, studia licencjackie na kierunku finanse i bankowość, a także studia podyplomowe w zakresie prawa podatkowego Unii Europejskiej. W 2005 roku zdał egzamin uprawniający do wykonywania zawodu doradcy podatkowego. Zdobywane sukcesywnie umiejętności i doświadczenia pozwoliły mu wypełniać obowiązki urzędnika państwowego w sferze finansów publicznych, prowadzić własną kancelarię doradztwa podatkowego, a także realizować zadania w bydgoskim samorządzie. W listopadzie 2007 roku premier Donald Tusk powołał go na stanowisko wojewody kujawsko-pomorskiego. Obejmując urząd, za priorytety uznał wzorową współpracę z samorządami, zapewnienie bezpieczeństwa w regionie oraz uczynienie z podległego mu urzędu jednostki sprawnie funkcjonującej i przyjaznej dla obywateli. Rafał Bruski jest bydgoszczaninem z urodzenia, przekonania i zamiłowania, spełnionym mężem i ojcem dwójki dzieci, z których, jak często podkreśla, jest bardzo dumny. Jest honorowym dawcą krwi z wynikiem ponad 30 oddanych litrów, miłośnikiem sportu, zapalonym kibicem i zawodnikiem drużyny Old Boys AZS. Rafał Bruski jest naszym kandydatem na prezydenta Bydgoszczy, bo dla niego liczy się Bydgoszcz.